Znajdujemy się przed Instytutem Pamięci Narodowej, w miejscu, gdzie rezyduje specjalna komisja do spraw ścigania zbrodni przeciwko narodowi polskiemu. Przed chwilą w tym budynku kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pan Grzegorz Braun, złożył zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez Annę Marię Żukowską, która polskie ofiary ukraińskiego ludobójstwa, naszych ojców i dziadów, brutalnie pomordowanych przez Ukraińców z OUN-UPA, nazywa, i tu cytuję, starymi trupami, a nasze polskie upominanie się o ich godny pochówek nazywa handlem starymi trupami. Uważamy, że jest to znieważenie zarówno narodu polskiego, jak i polskiej pamięci historycznej, narodowej. Dlatego pan Grzegorz Braun, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, reaguje jak trzeba. Zapraszam, krótkie oświadczenie kandydata na prezydenta.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, pokażmy to pismo. Może, o tak, prezentata przybita, zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez Annę Marię Żukowską. W czym rzecz? No, w tym, że publicznie osoba będąca jednym z liderów partii współtworzącej rząd Rzeczpospolitej Polskiej, nie mylę się, dalej tak jest, ta osoba mówi, że starania o ekshumację, a zatem należyty pochówek ofiar ukraińskiego ludobójstwa na Polakach, to jest, cytuję, handlowanie starymi trupami. No któż tak mówi? Prostacy lewacy tak mówią. I to jest, można powiedzieć, delikt towarzyski. Może nie karny, może nie karny. Chociaż bezczeszczenie zwłok, artykuł w kodeksie karnym, czyż nie może dokonywać się za pomocą słowa, słowa, które może głębiej zranić niż cokolwiek innego, zwłaszcza tych, którzy żyją jeszcze na tym świecie, a nie pochowali swoich bliskich, którzy nie mogą po polsku, po katolicku, w sposób cywilizowany dopełnić żałoby. Żałoby, którą naród polski jest winien między innymi ofiarom banderowskiego, ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Ale jedna rzecz to są same słowa obrzydliwe, prostackie. A druga rzecz, szanowni państwo, no to są wymogi proceduralne Wymogi procedury prawnokarnej, postępowania, kryminalnego postępowania w sprawach zabójstw. Każdy, kto utrudnia, sprzeciwia się ekshumacji, sprzeciwia się badaniu, a zatem sprzeciwia się nie tylko ustalaniu tak zwanej prawdy historycznej, sprzeciwia się wyświetlaniu okoliczności zbrodni, co jest imperatywem bynajmniej nie tylko moralnym, sentymentalnym, ale jest imperatywem prawnokarnym. Jeśli wie dobry gliniarz, prokurator, sędzia albo jakikolwiek dobry obywatel, wie o zwłokach, ludzkich szczątkach pozostających w ukryciu, musi pod groźbą kar określonych przez kodeks zawiadomić o tym służby i administrację państwową. I otóż domaganie się, żeby z jednej strony żałoba była dopełniona, a z drugiej strony, żeby wymogom prawa stało się zadość, była zbrodnia, są ofiary, trzeba wyświetlić okoliczności zabójstwa i jeśli to możliwe, wskazać sprawców. Sprzeciwianie się temu jest bardzo poważnym działaniem przeciwko państwu jako takiemu, ponieważ to jest obowiązek państwa, to nie jest obowiązek tylko potomków ofiar zbrodni wołyńskiej, to nie jest tylko moralny obowiązek nas, normalnych, wolnych Polaków, którzy chcą, żeby fakty historyczne były wyświetlane, spisywane. To jest obowiązek państwa, samej istoty państwa, poważnego państwa, które powinno się zajmować bezpieczeństwem Polaków. Trzeba do spodu wyświetlać sprawę dawnych zbrodni po to, żeby nie doszło do zbrodni w przyszłości. I w trosce o to składam zawiadomienie kolejne już, obserwując bezczynność Instytutu Pamięci Narodowej, obserwując wręcz działania sabotujące ustalanie prawdy i dopełnianie formalnych prawnokarnych obowiązków przez służby państwa polskiego, obserwując taki sabotaż i przez zaniechanie ze strony prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, w ten sposób ponaglam go do działania. Główna Komisja Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, gdyby miała spokojnie przymknąć oko na to, że ktoś mówi tutaj o handlu starymi trupami, no to powinna się rozwiązać, podać do dymisji. To ostatni gasi światło. To znaczy, że cała ta komisja badania zbrodni przeciwko narodowi polskiemu to jest jakiś handel starymi trupami. Jeżeli na to się zgodzimy, żeby pani Żukowska, ta Ta nieszczęśnica, która została tak wysoko wyniesiona niebacznymi decyzjami naszych rodaków, tak dalece ponad jej kompetencje i ponad jej walory moralne, ta osoba nie powinna pozostawać bezkarna. Czekam na wiadomość, kiedy wezwie ją tutaj prokurator i kiedy wreszcie od zaniechania przejdzie do działania prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Dziękuję za uwagę.
Z jej wioski.
Powinniśmy pomagać Ukrainie? Według pana powinniśmy pomagać dalej, czy nie?
Powinniśmy mieć bardziej transakcyjne podejście, bo dokładnie takie mają Ukraińcy.
Czyli?
To znaczy oczekiwać coś za coś.
Coś za coś?
Ale czego by pan oczekiwał dokładnie w tej sytuacji obecnie?
No na przykład w tej chwili przyjęcia ustawy odblokowującej ekshumację na Wołyniu i zawarcia umowy, którą zaproponowałem w 2020 roku,
A oprócz tego coś za coś?
Dobrze, ale też ekshumacje podczas
międzynarodowej regulującej tę
Nie, ale to
wojny, to pan
kwestię.
niesamowite.
sobie zdaje sprawę, że nie wszędzie mogą mieć miejsce.
Proszę państwa, damy państwu broń.
Przeprowadzono dziesiątki tysięcy ekshumacji ofiar Niemiec II wojny światowej. Jakoś można było.
Tak, przed wybuchem pełnoskalowej wojny.
W trakcie wojny. W trakcie wojny.
Niektóre przeprowadzano, ale znaczy, jeżeli to jest dla pana rodzaj transakcji, żeby bardziej starymi trupami handlować za mniej, no takie bardziej
No, polityka międzynarodowa
Dobrze, dobrze.
świeże, to po prostu jest to obrzydliwe, naprawdę.
polega na osiąganiu skuteczności. To pani się brzydzi, a nie tego chcą w Polsce.
Proszę państwa, kandydat Konfederacji powiedział, że pokłócił się z merem Lwowa. Mer Lwowa powiedział, że nie powinien wpuszczać z kolei.
Nie, nie pokłócił się. Wezwał do zakończenia kultu zbrodniarzy na Ukrainie. Myślę, że jest dobry moment. Ukraina doświadcza w tej chwili strasznej przemocy ze strony Rosji. Duża część świata wrażliwego na pokój, przestrzeganie praw człowieka i walkę ze zbrodniczymi reżimami wspiera Ukrainę. To jest bardzo dobry moment, żeby zakończyć kult zbrodniarzy na Ukrainie.
Pani poseł.
Znaczy, odpowiem prowokacyjnie, czy pan naprawdę uważa, że to jest dobry moment, żeby na przykład w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego poruszać jakieś kwestie związane z Jedwabnem na przykład, gdyby to zrobił Izrael, czy to by było stosowne, czy to by było smaczne, czy to by było właściwe i dyplomatycznie wskazane?
Ale ja nie proponuję poruszania czegokolwiek. Ale my nie potrzebujemy poruszania czegokolwiek. Wszystkie debaty już się odbyły, to wszystko wiadomo.
Nie, robicie dokładnie coś takiego, po prostu akurat w dzień, w którym, w rocznicę, w którym Rosja napadła pełnoskalowo na Ukrainę.
No dobrze, a w jaki dzień Lewica to zrobiła?
I nie wspominacie o tym ani słowem. Wasz kandydat jest w mieście, zresztą była też nasza kandydatka na Ukrainie razem z prezydentem Kwaśniewskim wczoraj. I to nie jest po prostu odpowiedni moment. Jeżeli się w taki moment, każdy inny, jeżeli się ten moment wykorzystuje, panie
Jaki dzień jest dobry dla Lewicy? No to kiedy to poruszyliście?
Ale w dniu inwazji?
marszałku, do tego, żeby w trakcie, kiedy kraj został napadnięty, to wy sobie jedziecie tam, nie wspominacie ofiar obecnej wojny.
3 lata temu? W dniu inwazji? Coś takiego?
Ani słowem, w ogóle zero współczucia, tylko odnosicie się do ofiar, które owszem powinny być uczczone, tylko naprawdę nie to miejsce, nie ten czas.
Wydaje mi się, że przez 3 lata wydaliśmy...
Gdzie gwałcono dzieci, gdzie ginęli ludzie, gdzie na oczach dzieci gwałcono matki.
Ja nie wiem, to chyba trzeba uszanować.
No to jest uszanowane. Przez 3 lata wydaliśmy niezliczoną liczbę odezw, apeli, uchwał i tak dalej.
Czy wy jako Konfederacja?
I czas jest upomnieć się o Polaków, o polskie ofiary.
No ale czym są uchwały z krwią, która została przelana?
Lewica mówi, że ten dzień jest niewłaściwy, tak?
No bo jest, no.
No to wybierzcie sobie lepszy i się pochwalcie.
Ale macie 364 inne dni w kalendarzu, no.
No to jaki dzień wybraliście? Dla was żaden nie jest dobry, a dla nas był dobry akurat ten.
Nie, to nie jest prawda, że mamy co roku jest uchwała w sprawie Wołynia, wszyscy upamiętniają ofiary Wołynia, będą ekshumacje.
Wy rządzicie, wy negocjujecie coś z Ukraińcami. Nic z tego nie wynika. Nic z tego nie wynika. Są zablokowane. I
Nie, nie są zablokowane.
Nie, nie są, będą
Nie są
zablokowaliście nawet
odblokowane.
zablokowane.
podawanie informacji z Ministerstwa Kultury.
Dobrze, poczeka pan chociaż do marca. Od marca miejsca nie są podane po to, żeby nie było w tych miejscach prowokacji. Między innymi rosyjskich, takich, które potem wy jako Konfederacja byście wykorzystali do tego, do swojej kampanii wyborczej, pokazując, o tutaj jest nam utrudniane.
Wodzą was za nos dokładnie tak samo, jak wodzili za nos PiS.
Także dlatego nie są te miejsca podawane.
No dobrze, i Polacy ocenią, czy chcą, żeby ktoś się o te sprawy upominał, czy chcą dalszego tematu
Ale pytanie
Ale można się
tabu.
jest...
upominać, tylko naprawdę w innych okolicznościach może.
No dobrze, można, ale żeście tego nie zrobili. Musieliście wywalić z polityki Leszka Millera, żeby zaczął mówić ludzkim głosem na ten temat. Jeden polityk z lewicy wywodzący się mówi na ten temat w normalny sposób, a reszta autocenzura, cichutko, głowa schylona, nic nie powiemy, nie ma tematu, tak?
Myślę, że on po prostu sam już jest na emeryturze. No, nie, to nie jest prawda.